Hej, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie, moje drogie koleżanki i drodzy koledzy. Dzisiaj zapraszam Was na film, niestety z voiceoverem, dlatego że wszystko nagrało mi się bez dźwięku i w zwolnionym tempie. Także to, co teraz widzicie, to jest przyspieszone, przyspieszone klatki, ale niestety muszę dograć voiceover. Robiłam analizę kolorystyczną Madzi od Caro i musiałyśmy niestety kombinować. Także skrócona wersja, lecimy z tym koksem. Zaczynam sobie od palety temperatury. Po jednej stronie mamy ciepłe odcienie, po drugiej stronie będą chłodne odcienie. I tutaj właśnie tłumaczę Madzi, że w tej skrajnie ciepłej palecie, no ta cera nie wygląda najlepiej. Myślę, że tutaj widać przede wszystkim w okolicach oczu, że są takie cienie. A jak teraz przyłożymy sobie chłodną paletę, zobaczcie, jak ta cera od razu wygląda jaśniej i jest bardziej wyrównana. Cały proces analizy trwał około dwóch godzin, no ale tutaj ten film jest skrócony do, maks-, do, do maksimum do um, tam trzynastu minut. Teraz jeżeli wiemy, że Madzia jest chłodna, to odpada nam wiosna i odpada nam jesień, dlatego że zarówno wiosna, jak i jesień są ciepłe. No i zobaczcie, nawet tutaj Magda, jak przyłożyłam jej tą paletę, no to te kolory są zbyt nasycone i przede wszystkim ciepłe. No i to jest paleta Caro. Po drugiej stronie mamy kolejną ciepłą paletę, czyli mamy tutaj jesień. Jesień jest również ciepła, też nam tutaj odpada. Kierując się temperaturą, idziemy albo lato, albo zima i tutaj w tej palecie lata świetnie Magda wygląda. Jeżeli chodzi o paletę zimy, no to jest ok, dlatego że temperatura się zgadza, ale ogólnie zobaczcie, te kolory są za ciemne dla Magdy. Co to znaczy? To znaczy, że w analizie czterostopniowej Magda jest latem. Magda jest latem. Na początku właśnie Caro obstawiała, że może być jesienią, ale tutaj jednak lato wygrało. Ja się jej pytałam również, czy ma jakie kolory, jakieś kolory z tej palety i powiedziała, że tak ma i lubi. Ma niebieskości, ma szarości, ale Madzia jest tym, tym typem, który ma wszystko w szafie, także będzie jej teraz na pewno łatwiej. Teraz sprawdzamy podtyp kolorystyczny, czyli sprawdzimy jasne lato, chłodne lato i zgaszone lato. Pierwsza paleta tutaj to jest paleta lata jasnego i tutaj są takie skandynawskie urody, bardzo jasne, paleta ogólnie za jasna. Tutaj mamy lato z podtypem jesieni, czyli paleta najbardziej zgaszona i nie jest najgorzej, ale jednak Madzia trochę tego kontrastu w sobie ma. Też trzeba zwrócić uwagę, że też ma trochę henny na brwiach. No i tutaj mamy ciemne lato, lato z podtypem zimy i właśnie w tej palecie Madzia wygląda najlepiej i to jest paleta, to jest uroda, którą ma również Ania fokusowana, Ania Przybylska. Także dziewczyny mają na ba- naprawdę bardzo podobną urodę, kolor oczu mają identyczny. Tutaj zobaczcie, tłumaczę Magdzie różnicę w naszym białku oka. Moje białko jako, jako jesień, która jest zgaszona, jest takie trochę przyżółkłe, natomiast Magdy jest śnieżno-białe i ma piękne niebieskie oczy. I zobaczcie, jak fajnie i wyraźnie wygląda właśnie w tej palecie.
Jeżeli chodzi teraz o inne kolory, no to będziemy sobie tutaj przykładać palety brązów. Jedna paleta będzie chłodną paletą, druga będzie ciepło, więc nadal tutaj mam nadzieję, że zobaczycie, że ta chłodna wygląda lepiej. I tutaj oczywiście mówimy o ubraniach, ale też o kosmetykach przede wszystkim, czyli bronzery. Zobaczcie, jak bardzo ładnie i jasno wygląda tutaj cera, więc dla Magdy chłodne bronzery typu Fenty Amber, a tutaj Karmele, coś ciepłego widzicie. Magda też sama widzi, że nie są to najlepsze opcje. Tutaj jednak moim zdaniem bardzo widać to przy zębach, że zęby są białe i to oko też jest bardziej wyraziste. Teraz szybko przechodzimy już do ust i pokażę Wam dwa przykłady, dwa nasycone kolory, natomiast jeden jest ciepły, drugi chłodny i zobaczcie, to jest jeden z gorszych kolorów dla Madzi. Tutaj mamy taki bardzo ciepły, nasycony żółty, a z drugiej strony będę nakładać tutaj odcień malinowy, on się nazywa Raspberry i to jest chłodny odcień, który jest perfekcyjny dla Madzi. Dla chłodnego lata zawsze lepiej iść w malinę niż w krwistą czerwień, dlatego że krwista czerwień zawsze będzie lepsza dla zim. Ale zobaczcie, jak ładnie wygląda. Znowuż tutaj mamy tęczówkę podkreśloną, białe zęby i tutaj oczywiście to może być i ubrania w tym kolorze, no i pomadki fuksjowe też, takie malinowe, będą jak najbardziej dobrze wyglądać. Teraz jej przyłożyłam żółty bardziej z mojej palety, czyli musztardy, no ale tutaj nadal widać, że ta chłodna temperatura dużo, dużo lepiej wygląda. I zobaczcie, Magda miała paznokcie. I to, co jest ciekawe, to Magda też często zakłada różowe pomadki na usta, więc tutaj często te paznokcie i usta też mówią nam, w czym dobrze się czujemy. Teraz pokazuję Madzi odcienie szarości, bo zamiast właśnie takich ciemnych, kamelowych kolorów powinna iść w takie odcienie. Tutaj ten pierwszy to był taupe. Teraz nakładamy taki chłodny, szary z niebieskim pigmentem na niebieskiej bazie chłodnej. No i Magda jest, zobaczcie, jak bardzo ładnie wygląda, nawet przytakuje, więc różne odcienie szarości będą świetne. Dla takiego typu kolorystycznego zamiast czerni fajnie jest sobie wybrać taki odcień gunmetal, czy bardzo ostalowy, może tak, o, tutaj jeszcze porównanie znowuż. Bardzo ciepła musztarda, tutaj u Magdy myślę, że widać to w okolicach oczu, bo od razu takie cienie się pojawiają. A teraz to Wam pokażę trochę inne odcienie, ale również chłodne i ciepłe. Także tutaj pomarańcza, odcień terakota, który jest z mojej palety. No i pod spodem mamy taki bardzo fajny turkus, odcień też trochę Tiffany Blue. Troszeczkę kamera przekłamuje te kolory, ale myślę, że też bardzo dobrze widać. Ogólnie w Magdy palecie ma... znajdziecie każdy kolor, tylko ważne, żeby był chłodny. Oczywiście wszystkie odcienie niebieskiego. Zobaczcie, jak pięknie wygląda. Tutaj jest kolor, który się nazywa chyba Blue, Grey Blue, Blue Grey Navy. Bardzo fajny, zgaszony i znowuż albo granat, albo stalowy. To jest świetny kolor zamiast czerni. Tutaj srebro. Magda w szoku, bo nosiła całe życie złoto, ale naprawdę srebro jej się podobało i mówiła, że wcześniej też srebro nosiła. Tutaj troszeczkę jaśniejsza wersja i Porównamy sobie tą niebieską wersję do czegoś jesiennego, czyli czegoś bardzo ciepłego. To jest znowuż odcień dla mnie. No i zobaczcie, no tutaj ta uroda tak jakby się zlewa. Sorry, nagrywam telefonem, nie najlepiej. Natomiast tutaj ten niebieski jest naprawdę świetny. Także wszystkie odcienie niebieskości są eleganckie dla Magdy. Tutaj taki niebieski, on się nazywa Cadet Blue, on jest troszeczkę bardziej nasycony, ale Madzia jako ciemne lato, chłodne lato, lato z podtypem zimy może sobie pozwolić zarówno jak na jasne kolory, jak i ciemne kolory, no tylko u niej właśnie tym priorytetem jest temperatura, czyli ważne, żeby unikała wszystkiego, co jest ciepłe. No i tutaj taki bardziej y, nasycony granat, to jeszcze nie jest kobalt, ale taki właśnie czysty granat, też bardzo ładnie wygląda. No i Magda też tam, jak pokazywałam jakiś kolor, który jest jej z palety, mówi, no kurczę, mam taką bluzkę i często noszę. No i tutaj znowu porównanie do tego żółtego, także tutaj znowu te oczy, myślę, że to e, wyraźnie widać, że jednak żółty nie jest dla niej, ten niebieski jest milion razy lepszy. Oczywiście wszystkie odcienie jeansu będą świetne, czy ciemny jeans, czy jasny jeans będzie ekstra i tutaj do tego jeszcze perły, diamenty. O, Madzia nawet mówi, że ma tutaj perły, także jak najbardziej chłodna biżuteria jest super. No i teraz przejdziemy sobie do czerwieni. Mam bardzo fajny, yy, bardzo fajną wersję borda. Bunciu! Mieliśmy tutaj problemy techniczne, psy zaczęły szczekać. Co do czerwieni, to tutaj przyłożyłam jej taki bardzo ładny bordowy odcień, ale zobaczcie, to nie jest taki bardzo ciemne bordo jesienne, tylko z taką nutą bieli i szarości. Kolejna czerwień, która jest bardzo fajna dla lata, jest to odcień arbuzowy. On się nazywa watermelon, czyli wygląda po prostu jak wnętrze arbuza. Znowuż to jest czerwień, która jest taką kroplą bieli, bo pamiętajcie, że lato jest jasne, chłodne i harmonijne, więc te kolory jasne, chłodne, harmonijne zawsze będą wyglądać super. Tutaj przyłożyłam jej pomidorową czerwień, która jest na pomarańczowej bazie, która jest dla mnie odpowiednią czerwienią. I tutaj też widać, że jednak ten kolor nie będzie dla Magdy idealny. Będzie to samo z pomadkami. Lepiej zawsze będzie, żeby te pomadki były w odcieniu chłodniejszym, czyli te czerwienie troszeczkę jaśniejsze, no ale najlepiej też róże. No i przechodzimy do zieleni. Różne zielenie. Tutaj pierwsza zieleń, którą mam w lewej ręce, to jest zieleń bardzo nasycona, trawiasta z palety wiosny, kontrastowej wiosny, a tutaj mam taką jesień, jesieniarską zieleń, która też może być oczywiście dla ciepłej wiosny. No i zobaczcie, co tutaj się dzieje. W ogóle przepraszam, jest dziura, bo spaliła mi się ta chusta. Tak, wpadła mi na świeczkę i się zjarała. Ale tutaj macie porównania, że oba te kolory nie są jakieś najlepsze. I zaraz Wam pokażę bardzo fajną zieleń, która jest już chłodna, bo oba te, obie te zielenie są ciepłe. Tutaj mamy chłodną zieleń, zobaczcie, no od razu cera pięknie wygląda. Magdę karnacja nagle wygląda na taką bardziej opaloną, bardziej świeżą, więc może iść w taki ciemniej, ciemniejszą zieleń. Może iść oczywiście w miętę. Mięta, która jest w palecie również jasnego lata i reprezentacyjnej palecie z, z lata po prostu mamy różne odcienie, czy to mięta, czy też, zobaczcie, tutaj jest taki bardziej odcień Tiffany Blue, bardzo fajny na wakacje, mega twarzowy i teraz nie wiem, czy tutaj będę ściągać też te chusty, żeby jeszcze raz Madzi pokazać. Szkoda, że nie możecie słyszeć to, co mówię, bo naprawdę Dwie godziny myśmy tutaj nagrywały. O, tutaj Karo mi też nagrywała e, telefonem, także tak, tutaj jeszcze będę ściągać, więc tutaj jest odpowiednia zieleń. Teraz idziemy, no halo, mogłam wyciąć ten fragment, ale tutaj też nagrywałyśmy behind the scenes do rolek, ale tutaj zieleń numer jeden, zieleń numer dwa, oczywiście jeszcze sage będzie bardzo fajnym odcieniem, no i piękna zieleń tutaj, idealna dla Magdy. No i to już myślę, że widać też po cerze, o tutaj już ta ciepła zieleń jest najgorsza, aż Magda, wiecie, patrzy ukradkiem. Tutaj czerń dla Madzi, nie mam chusty, ale mam tutaj taką koszulkę, to jest właśnie odcień stali, to jest ciemna szarość zamiast czerni jak najbardziej. Zaraz Wam pokażę, jak Madzia wygląda w czerni. Ja tutaj też tłumaczę, że chociaż czarny nie jest moim kolorem, to jak widzicie, też jestem na czarno ubrana, tylko y, muszę pamiętać o tym, żeby się na ciepło pomalować, obwiesić jakoś złotem. Mi jest w pracy po prostu łatwo na czarno, bo się zawsze czymś brudzę jakimiś pomadkami. No i tutaj Magdzie też tłumaczę, że chociaż czarny nie jest jej, jej najlepszym kolorem, to zawsze może sobie ograć biżuterię, czyli w Madzi przypadku dużo srebra, jakieś perły, coś, co po prostu rozjaśni tą urodę. No i oczywiście błękity, różne, to już mówiłam wcześniej o różnych odcieniach niebieskiego, ale błękity są świetne jako bazy. Jeżeli pracujecie w biurze, no to warto sobie zainwestować na przykład jakąś klasyczną błękitną koszulę w męskim stylu. Często w H M są też takie błękitne koszule w białe prążki, także jak najbardziej lata mogą sobie lecieć w jasne kolory. Magda bardzo rzadko mówi, nosi fiolety. Tutaj oczywiście lawendowy odcień, bardzo fajny, ale tutaj mi się przypomniało, że mam bardzo fajny odcień, on się nazywa śliwka. To nie jest taka standardowa śliwka, bym powiedziała, on się nazywa po prostu śliwka, on jest też z palety lata i zobaczcie, jest taki bardziej nasycony. No i właśnie dla ciemnego lata będzie idealny. Magdzie się bardzo spodobał. No i brązy. Brązy są bardzo modne w tym sezonie. No i lato musi uważać, żeby te brązy nie były bardzo karmelowe, więc tutaj ten brąz, w ogóle ta kamera troszeczkę ociepla te chusty z tego co widzę. Bo ten, o co teraz nakładam, to jest na takiej różowej bazie chłodniejszej, on się nazywa Rose Brown. Ale dla Magdy zawsze lepiej będzie wybrać taki taupe. Ona też może iść w czekoladę, tylko ważne, żeby ta czekolada właśnie nie była bardzo ciepła. Tak naprawdę każdy kolor może mieć swoją ciepłą i chłodną wersję i w Magdy przypadku przez to, że priorytetem jest jej temperatura, zawsze lepiej będzie, jak wybierze coś, co oczywiście będzie chłodniejsze. Także tutaj kolory bardziej dla jesieni dla mnie, a dla Madzi taupe. Teraz szybko, szybko sobie przeskoczymy na włosy. No i Magda jest szczęściarą, ponieważ może nosić włosy zarówno jasne, jak i ciemne. No i znowu tutaj mamy temperaturę, czyli przede wszystkim chłodne. Tutaj jej końcówki są w tym momencie za ciepłe, a ona planuje wizytę fryzjerską i jeszcze nie wie, co będzie robić. Na pewno coś chłodnego, ale tak, Madzia może iść i w blondy chłodne, i w, w takie mysie szare, czy ciemne blondy, ale na chłodnej bazie i oczywiście może iść w odcienie silver, czyli nawet jak będzie siwieć, tu się śmiejemy, no to będzie wyglądać świetnie.
Co za tym idzie? To znaczy, że najgorsze kolory dla Magdy to będą kolory skrajnie ciepłe, jeżeli chodzi o włosy. Więc znowu tutaj mamy rudości, mamy tutaj odcienie, które są bardzo ciepłymi blondami. Tutaj założyliśmy perukę. Zobaczcie, ja tutaj nic nie muszę mówić, bo Magda też się czuje dziwnie. Już nie, nie komentuję z tej peruki, w jakim jest stanie, ale no nie jest to najlepsza opcja. Więc tutaj, moi drodzy, mamy to. E, najgorsza kolorystyka. Tutaj też w makijażu to będzie wszystko ciemne, wszystko ciepłe, przepraszam, czyli koralowe pomadki. U Madzie lepiej na chłodno. Znalazłam taką, teraz wam pokażę blond, ale ta peruka też nie jest do końca jakaś mega chłodna e, i nie jest jakaś ładna. Muszę zamówić taką, która byłaby właśnie dla Magdy, ale no to myślę, że odrobinę jest lepiej w porównaniu do tego. A i tutaj z tym niebieskim i srebrem, no to hit. I moi drodzy, to by było na tyle. Ach, ciężko mi, serce mi pękło, jak się dowiedziałam, że e, nagrałam to w zwolnieniu, ale stwierdziłam, że no jak już spędziłyśmy na dwie godziny tam, to fajnie byłoby coś z tego skleić. E, i, i, i będziecie mieć chociaż jakiś film, bo wiem, że są osoby, które się interesują tematem i chcą widzieć więcej modelek, więcej metamorfoz. Także tutaj macie. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, to oczywiście piszcie w komentarzu, dajcie znać. Ja będę szukać jakichś modelek i mam nadzieję, że się wszystko następnym razem nagra tak, jak powinno. Oczywiście zapraszam Was na analizę kolorystyczną stacjonarnie, jeżeli jesteście z okolic Liverpoolu, Manchesteru, Warrington, Cheshire. No i oczywiście zapraszam Was również online. Jeżeli chodzi o cenę, to macie na moim profilu, zostawię Wam w opisie w wyznaczonych relacjach. No i dajcie znać, co sądzicie. Madzia była zszokowana, może nie zszokowana, ale ona się tematem ogólnie za bardzo nie interesowała, nigdy analizy nie miała, ale była bardzo ciekawa, bo to jest osoba, która w szafie ma wszystko. No i ja mówiłam, słuchaj, ja Ci powiem, Ty sobie zadecydujesz, jak się też czujesz w tych kolorach, możesz wprowadzać zmiany w szafie, nie musisz. No i była bardzo pozytywnie zaskoczona, także jest mi przemiło. E, dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Buziaczki, pa pa!